Już za kilka sekund. Muzeum Architektury we Wrocławiu za wystawę Droga ku nowoczesności. Osiedla Werkbundu tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa.
Jest to dla mnie duży zaszczyt, że kolejny raz otrzymuję nagrodę. Cieszę się bardzo, dlatego że jest to jedyne muzeum architektury w Polsce. A wystawa dla nas była bardzo ważna, dlatego że była tutaj synergia, mogliśmy po raz pierwszy współpracować z Czechami, z Austriakami, Szwajcarami i Niemcami i wspólnie żeśmy tą wystawę zrobili. I to była pierwsza wystawa pokazująca nowoczesną architekturę lat dwudziestych w Europie. Tego nie zrobili Niemcy, nie zrobili Austriacy, którzy mają znacznie lepsze zbiory i te ich osiedla są ważniejsze niż nasze wrocławskie. Jeszcze raz dziękuję, ale też dziękuję moim współpracownikom i kuratorom, pani doktor Jadwidze Urbaniak z Politechniki i pani Alicji Wodzińskiej i tutaj jeszcze jeden kurator, który tą współpracę jakby łączył z partnerami zagranicznymi, panią Ans, której niestety tutaj nie ma. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za początek zwycięstwa.